Yo, siemanko, witam się z wami dzisiaj, krótki TechNIUS. E, Wcześniej nagrałem Game Newsa, który myślałem, że wleci na ten kanał, ale koniec końców wrzucę go na kanał Technokrata Games o inicjatywę Stop Killing Games, e, takiej petycji, która już w sumie chyba ma założoną ilość zebranych podpisów, ale jak coś, to możecie ją śmiało podpisać, wrzucę wam też link w opisie do niej. Jest to e, inicjatywa, która ma na celu ochronę tego, żeby te, takie prawodawstwo, żeby twórcy gier nie mogli nam wyłączać gier, nie? Bo tak naprawdę y, gry w wersjach cyfrowych, subskrypcyjnych, gry tym bardziej serwerowe online mogą w każdej chwili być wyłączone przez mm, twórcę tej gry, no i my za nią zapłaciliśmy, a de facto pograć nie będziemy mogli. Oczywiście jest to jakiś taki skrajny przypadek, wiadomo, że przynoszące zyski, czy też mające użytkowników gry nie są wyłączane, tylko ilość mm, takich gier z małą ilością użytkowników jest wyłączana, aczkolwiek tych przykładów w ostatnich latach było dosłownie kilka. Ale żeby w przyszłości nie było ich kilkanaście, a potem kilkaset, a potem kilka tysięcy, no to trzeba stworzyć takie prawodawstwo, że skoro prąd jest taką własnością, gdzie też nie jesteśmy właścicielem ani źródła prądu, ani instalacji prądowej, to i tak, albo, albo wodociągi, nie? Też no, w domu wiadomo, te rury, które mamy, to są w teorii nasze, ale już dopra- dopra- doprowadzająca instalacja nie jest nasza, też w każdej chwili nam dostawca wody czy prądu może odmówić. No ale właśnie jest sęk w tym, że nie może, bo prawo jest skonstruowane tak, że nie może nam odmówić. Nikt z nas się nie zastanawia nad tym, jak płaci rachunki o czasie, że nagle mu wodę albo prąd odetną. I tak samo powinno być z grami. Nie powinniśmy myśleć o tym, czy, e, czy tam zaraz ktoś wyłączy jakieś serwery. Zapłaciliśmy za tą grę, jest nasza, możemy w nią grać. Koniec, kropka. W najgorszej sytuacji przejdą, um, przejdą twórcy gier w stu procentach na model subskrypcyjny i po prostu w pewnym momencie będą wyłączać możliwość subskrybowania. Aczkolwiek to by było strasznie powalone, ale no nie powiedziane, że nie, nie? Tak w przypadku na przykład WoWa mogłoby być, że nagle w pewnym momencie, dobra, już nie możecie kupować nowych abonamentów, koniec, gra przestaje działać. Ale nie o tym jest dyskusja, dyskusja o, na ten temat na kanale gamingowym Technokrata Games, też macie link w opisie, pół godziny ponad gadałem. I przy okazji takiego, takiemu panu się dostało, bardzo miłemu, ale, no, ale mu się dostało, bo się z nim nie zgadzam. E, no, a my teraz przejdźmy sobie do recenzji, bo pierwsze recenzje się pojawiły R T X pięćdziesiąt pięćdziesiąt. <laughs> I powiem wam szczerze, to chyba to już koniec na temat tej karty, chyba że jakoś gdzieś tam dostanę ją na testy, ale wątpię, nie będę na pewno o to zabiegał, ale jakby gdzieś ktoś się zgłosił z propozycją, to powiem ok, bo aż mnie ciekawi ta karta pod, z takiego naukowego punktu widzenia. Tak jak ostatnio wam mówiłem, karta nie wygląda tak tragicznie, jak zapowiedziałem to gdzieś tam w pierwszym filmiku, że to będzie totalne gówno. To jest takie Nie totalne gówno. E, taka ta karta jest totalnie nie dla nas, w sensie nie dla takiej bańki techowej zainteresowanej komputerami. E, mamy siedem tysięcy pięćset dwadzieścia osiem milionów lepszych wyborów niż akurat R T X pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Dobra, może trochę przesadziłem, ale no, na pewno nie jest to karta, która by, byłaby jakimś pierwszym wyborem. Ona wygląda tak, że jest około siedem procent słabsza od R T X czterdzieści sześćdziesiąt. W ogóle taka ciekawostka, jest tylko cztery procent słabsza od R T X dwadzieścia osiemdziesiąt Super. To też jest takie, nie? dwadzieścia osiemdziesiąt Super, karta naprawdę wysoko poziomowana, a teraz takie gówno jak pięćdziesiąt pięćdziesiąt, taka karta mem jest, e, na poziomie wydajności karty pokroju dwadzieścia osiemdziesiąt Super. Niesamowite to jest. Tak czy inaczej, no jest na przykład sporo słabsza od trzydzieści sześćdziesiąt Ti, ale za to jest mocniejsza o trzynaście procent od zwykłej trzydzieści sześćdziesiąt. Od dwadzieścia siedemdziesiąt Super jest mocniejsza, od R X siedem tysięcy sześćset też jest mocniejsza. I tu jest, to jest nawet o tyle ciekawa propozycja, że ja do tej pory, jak, e, robiąc polecane karty graficzne na komputerniku, to wrzucałem tam tego R X sześć tysięcy, siedem tysięcy sześćset, bo to była jedyna karta, która kosztuje faktycznie te okolice tysiąca złotych. A za niedługo w tej okolicy może stać się ten R T X pięćdziesiąt pięćdziesiąt, który jest wydajniejszy od tej karty, więc no, myślę, że to będzie karta, która gdzieś tam się będzie w jakichś takich bardzo budżetowych zestawach, nawet u mnie, przewijać. E, no ale już lepszym wyborem będzie takie B pięćset osiemdziesiąt od Intela. Co prawda B pięćset osiemdziesiąt jest wycenione niby w dolarach tak samo jak, em, jak, jak, e, R T X pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale polska cena jest inaczej zafiksowana i tutaj mamy problem, bo R T X pięćdziesiąt pięćdziesiąt, polska cena to jest około tysiąc sto dwadzieścia złotych. Natomiast, e, B pięćset osiemdziesiąt, jego cena to jest bardziej tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych, więc jest to grubo ponad sto złotych różnicy, e, pomimo tego, iż obie są w M S R P i to jest powalone, nie? I to pokazuje nam kursy dolara i takie inne zawirowania, które sprawiają, że jedna karta wygląda tak, druga inaczej. Jeżeli, jeżeli te ceny byłyby faktycznie równe w sklepach, no to B pięćset osiemdziesiąt gniecie, ugniata i wypluwa, e, e, pięćset pięćdziesiąt to tak bez najmniejszego problemu. Natomiast, e, zobaczymy, jak ta dynamika cen będzie wyglądać. Tutaj VideoCardz też podkreśla, że zresztą ja tu też mówiłem w poprzednim filmie, że B pięćset oś-, e, B pięćset osiemdziesiąt będzie na pewno jawić się jako taki lepszy wybór, bardziej przyszłościowy. Jedyne faktycznie to, dlaczego bym może gdzieś tam chciał przetestować pięćdziesiąt pięćdziesiąt, jest to, jak ta karta będzie wyglądać w takich, mm, naprawdę budżetowych zestawach. Czy ona... O, czekajcie, może tutaj jest ilość, e, linii P C I Express podana. Jest osiem linii, tak, jest podane, osiem linii pięć zero, więc ta karta też może być do starszych zestawów równie kiepska, co na przykład B pięćset osiemdziesiąt, które jest kiepskie z innego powodu, bo akurat ilość linii P C I Express ma chyba na takim, na szesnaście linii ma chyba. Ojej, teraz zapomniałem, czy ona ma szesnaście, czy może jakąś inną ilość.
Tak czy inaczej, no samo B pięćset pięćdziesiąt wygląda źle, ale jak potanieje, to może wyglądać tylko trochę źle, a jak potanieje jeszcze bardziej, to może zacznie wyglądać po prostu ok. W sensie będzie to taka karta, której powiesz, ktoś cię zapyta, karta za tysiąc złotych i ty mu powiesz takie, ale musi być za tysiąc, a może byczku byś dopłacił za dwie, trzy stówy, to już kupisz tam trochę lepszą, nie wiem, R T X pięćdziesiąt sześćdziesiąt, ba, stary, nawet R X dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T kupisz, nawet wersje szesnastogigabajtowe były na promocji w okolicy tysiąca trzystu złotych. Nie chcesz tych dwóch z trzech stów dorzucić, zamiast kupować R T X pięćdziesiąt pięćdziesiąt? I jak ktoś powie, nie, mam tysiąc sto i ani grosza więcej, no może mam dwadzieścia jeszcze złotych więcej, bo nie kupię sobie dzisiaj kepsa i, i nie, nie ma, nie stać mnie, no nie, nie mam, nie mam, nie mam po prostu. I to mu tak powiesz, no dobra, no tak naprawdę to za te pieniądze wyliczone co do złotówki to lepszej karty nie kupisz. Tak to będzie wyglądać w tych polecanych. Ale zawsze będzie mówione, ale, ale jak jednak nie chcesz jeść kepsa jeszcze przez dwa czy trzy tygodnie, to za to będziesz miał sporo lepszą kartę graficzną. Dokładasz dwie stówy, dziesięć kepsów i masz R X dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T. Panie, to jest interes zarąbisty. I my, ja, ty, ludzie em, zorientowani technologicznie to wiedzą, natomiast, natomiast no są osoby, które bardzo często tego nie wiedzą. No albo te osoby, o których wcześniej mówiłem, po prostu mają tak sztywny zarąbiście budżet, że no nie, no musi być karta za takie pieniądze, koniec kropka, za więcej nie będzie, bo dokładać do kolejnych e, modeli to też tak można w nieskończoność, nie? Bo to, to, to o to też chodzi twórcom e, czy producentom kart graficznych, żeby tam było tak gęsto, że ty tak mówisz, a dołożę dwie stówki do lepszego modelu i potem już w zasięgu masz za trzy stówki jeszcze lepszy model, a potem już tylko cztery stówki masz jeszcze wyższy model i tak się okazuje, że z budżetu tysiąc pięćset złotych zatrzymujesz się na trzech tysiącach i mówisz, no tak, no ten R X dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt X T za trzy koła to jest znacznie lepszy wybór niż R T X pięćdziesiąt pięćdziesiąt za tysiąc złotych. No i powiedzcie, jest czy nie jest, nie? W sensie jest czy nie jest, bo tak teoretycznie mógłbym powiedzieć, że jest, nie? No to jakby R X, jeżeli zapytasz kogoś, czy R X dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt X T jest kartą dobrą za trzy tysiące złotych, wszyscy ze mną na czele odpowiedzą, jak najbardziej to jest dobra karta, to jest dobry zakup.
A czy jak zapytasz, czy R X pięćdziesiąt pięćdziesiąt jest dobrą kartą graficzną za tysiąc złotych, to wszyscy powiedzą, kurde, właściwie to nie wiem, bo ta karta to takie trochę gówno, nie? Ale za tysiąc złotych w sumie to nie ma niczego lepszego. I, i to jest bardzo właśnie problematyczna odpowiedź na takie pytania. I często to będzie właśnie taki wybór, no bo w sumie nie ma niczego lepszego, nie? Chociaż tak naprawdę wystarczy dopłacić dwie stóweczki i już masz lepszą kartę, tak? Zawsze jest ten case dopłaty. Więc dla osób, dla których po prostu będzie budżet zafiksowany na poziomie tysiąca złotych, no to pozostanie ta karta. Dla osób, które mogą troszeczkę dopłacić, to wybory są lepsze za te dwieście trzysta złotych, nawet za te sto z drobnymi jest ten Intel B pięćset osiemdziesiąt, ale nawet jakbyście tego Intela nie brali, tylko właśnie Radeona albo R X M, to pięćdziesiąt sześćdziesiąt albo dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T będą po prostu lepszym wyborem. Ehm, Każda w zależności od czego. No tutaj odsyłam do filmu Liptona. Świetne porównanie, tam naprawdę chapeau bas, można popatrzeć, jak zadajesz pytanie, jak ktoś, w sensie jak ktoś, komu zadajesz pytanie, jaką wybrać kartę, odpowiada ci, to zależy, to tam masz ładnie wypisaną liczbę, listę takich czynników kart graficznych, od których właśnie to zależy. Co robisz, do czego jej używasz i tak dalej, i tak dalej. W ogóle widzieliście moją nową klawiaturę? Znaczy, nie jest moja, kuźwa, będę ją musiał odesłać, ale przez najbliższy czas będę, proszę ja was, patrzcie się. Asus Azoth Extreme. Ta klawiatura kosztuje dwa tysiące złotych. Obrzydliwie, obrzydliwie droga, obrzydliwie. Ale testuję, czy jest warta tych pieniędzy, czy trochę kogoś tu pogięło. A tam obok mam też fajnego Azota, ale to wam pokażę. O, to będzie unboxing. Dobra, to, to by było na tyle. Wydaje mi się, że jeżeli, yy, bo może jakby wyszły jakieś zaskakujące testy, to jeszcze sobie omówimy u mnie na kanale. Pewnie będę wspominał w polecanych zestawach komputerowych i polecanych kartach graficznych o tej karcie, ale techniusową możemy sobie temat zamknąć, chyba że będzie właśnie recenzja na moim kanale. No, ostatecznie, czy kupować R T X pięćdziesiąt pięćdziesiąt? Moja odpowiedź jest taka. Jeżeli Was stać, dopłaćcie sobie do karty B pięćset osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T albo pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Jeżeli Was nie stać na dopłatę, to za te tysiąc sto pięćdziesiąt złotych nowej karty lepszej prawdopodobnie nie znajdziecie. Niestety. Chyba że na jakiejś super promce gdzieś coś wpadnie. No ale lepszą kartą od niej jest na przykład czterdzieści sześćdziesiąt, ale co z tego, jak czterdzieści sześćdziesiąt praktycznie już też zniknęły z rynku i ich cena też rośnie. Dobra, to by było na tyle. Niesamowicie krótki TechNIUS, więc napiszcie w komentarzu, jak wytrzymaliście do końca krótki TechNIUS, a my widzimy się jutro. Eee, no i co? Miłego dnia, wieczoru, nocy Wam życzę, kiedykolwiek to oglądacie. Do zobaczenia. Cześć.